Partnerem kanału jest firma T M E, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych. Dzień dobry. Nie udało mi się ostatnio zdążyć z tematem związanym z tym wynalazkiem, lecz dziś obiecuję, że na końcu zgłębimy tajemnicę tego piecyka. Mając już działającą obsługę dwóch elementów multiefektu, regulacji niskich tonów i wysokich, możemy rozbudowywać sterownik w nieskończoność, a raczej do momentu przydzielenia gałkom wszystkich elementów. Jak mówiłem, płytka Uno ofiarowuje nam łaskawie sześć kanałów przetwornika i na razie poprzestaniemy na tychże. Istnieją dwie szkoły rozbudowywania programów, które pozornie robią to samo, ale w szczegółach nie do końca. O ile regulacja basów i sopranów wygląda identycznie, dziewięć pozycji z neutralną w środku, przy kolejnych efektach będzie inaczej. Jedna ze szkół mówi, by działać po kolei, dokładając po efekcie, druga zróbmy wszystko naraz. Może się uda od razu i nie trzeba będzie niczego poprawiać. Ponieważ tutaj mamy owe tablice skoków, o których mówiłem, i kolejne ich modyfikacje byłyby nużące, postanowiłem realizować całą resztę naraz, bez uruchamiania etapów pośrednich. Przy czym tu także praca będzie dwuetapowa. Najpierw rozmnożymy bloki sterujące zmianą parametrów kolejnych efektów, a potem uzupełnimy tablice i niezbędne zmienne. Będziemy dokładać elementy kolejno, idąc w prawo, gdy spojrzymy na panel urządzenia. Zaraz za regulacją sopranów mamy blok modulacji, stąd skrót mod w zmiennych. Ale jeszcze chwilę, wprowadźmy pewną zmianę. Operację wysyłania klików będziemy czynić już nie w chwili, gdy sąsiednie odczyty pozycji potencjometru przekroczą trzy, a aż siedem. Zyskamy jeszcze większe oddalenie od drgań ślizgacza, a rozdzielczość obrotu gałki to nadal sto czterdzieści sześć pozycji, czyli tysiąc dwadzieścia cztery przez siedem, dużo więcej niż nam potrzeba. Będzie jeszcze jedna zmiana, ale o tym za chwilę.
Wracamy do wspomnianego bloku regulacji efektów modulacyjnych. Instrukcja urządzenia wspomina aż o stu dziewięciu pozycjach, które może przyjmować ten element. Zaoferowano nam tu dwanaście algorytmów opóźniających, a każdy może przyjmować dziewięć wartości. Po przeanalizowaniu odrzuciłem wszystkie poza pierwszymi czterema. Oczywiście nie ma takiego obowiązku, po prostu nie używam pozostałych, a przyspieszy mi to operowanie gałką potencjometru. Tak więc potrzeba tu dziewięć razy cztery pozycji plus jedna, która wyłącza pracę tego bloku. Ponieważ mapowanie przeprowadziłem od jedynki, ostatnią wartością będzie trzydzieści osiem. Okazało się już później, że o ile regulacja basów i sopranów działa niezawodnie, kręcenie gałką efektów gubiło część pozycji. Opóźnienie trzydzieści dwie milisekundy dla tego elementu było zbyt krótkie. Niestety z tym będziemy się spotykać często. Już w przykładzie z monitorem był taki problem. Niektóre operacje mogły przebiegać szybciej, inne wolniej. Metodą prób i błędów ustaliłem ów czas na osiemdziesiąt sześć milisekund. Ale jak teraz zarządzać czasem, żeby za każdym razem używać możliwie jak najkrótszego? Do tej pory używaliśmy podprogramów w sposób najprostszy. Skaczemy, coś tam robimy i wracamy. Tym razem dobudujemy możliwość przekazywania parametru, który będzie czasem opóźnienia. Wstawia się go w puste dotąd nawiasy i odzyskuje w podprogramie, powołując do życia zmienną lokalną, również w nawiasie. W ten sposób, wchodząc tu z regulacji basów, załadujemy trzydzieści dwie milisekundy, a z wyboru trybu modulacji osiemdziesiąt sześć. Oczywiście wspomniane trzydzieści dwie milisekundy należy teraz dopisać w bloku basów i sopranów. To teraz popracujemy hurtem. W czwartym bloku będziemy wybierać tryb echa. Mamy trzy jego rodzaje po dziewięć ustawień plus wyłączenie, razem dwadzieścia osiem pozycji. Wykorzystamy wszystkie, więc wpisujemy tu dwadzieścia dziewięć. Empirycznie czas opóźnień ustaliłem na trzydzieści osiem milisekund. W piątym bloku wybieramy czas powtórek echa. Tym razem pozycji jest aż sto jeden, więc przewinięcie wszystkich chwilę potrwa. Na szczęście czas opóźnień jest tu znowu tak krótki jak w przypadku korektora. trzydzieści dwie milisekundy.
No i w końcu mamy ostatni element, pogłos. Różnych kombinacji mamy tutaj sześć w dziewięciu, jak zwykle krokach, plus odłączenie efektu, co daje pięćdziesiąt pięć pozycji. Zmiany mogą być dość szybkie, wystarczy trzydzieści pięć milisekund. Czas zająć się deklaracjami i tablicami. W przypadku deklaracji zmiennych sprawa jest prosta. Powielamy pierwszy blok, zmieniając tylko nazwy i adresy pinów kolejnych potencjometrów. Z tablicami tak prosto już nie jest. Musimy wrócić do poprzedniego odcinka i przeanalizować ich logikę. Tu tylko przypomnę, kolejne liczby oznaczają, ile razy należy wcisnąć przycisk menu, by znaleźć się tutaj z poszczególnych pozycji. A więc dla basów zero, jeśli już tu jesteśmy, dwie z sopranów, trzy z efektów modulacyjnych, cztery z typów echa, pięć z czasów echa i sześć z pogłosów. Dla sopranów będzie podobnie, z tym, że wracając tu z regulacji basów, trzeba przycisk menu wcisnąć aż jedenaście razy. I tak dalej, aż do ostatniego pogłosu. Czas na kompilację i gdy wszystkie wartości będą ustawione zgodnie z założeniami, będziemy mogli już regulować dowolny z sześciu parametrów. Do niektórych będziemy mieć dostęp prawie natychmiastowy, inne będą wymagać cierpliwości, ale zawsze w końcu sczytają ustawienie potencjometrów. W praktyce przeprowadza się drobne korekty i w tym wypadku opóźnienia nie przeszkadzają. Czy można tu coś poprawić? Jak najbardziej. Wystarczy dołożyć transoptor do przycisku menu, pozwalającego poruszać się w prawo. Wówczas najdłuższy skok między basami a pogłosem wymagałby sześciu wciśnięć menu, a średnia skoków wyniosłaby trzy. Wypadałoby kodować skoki w jedną stronę liczbami dodatnimi, w drugą ujemnymi. Myślę, że większość widzów, która dotarła do tego momentu, nie miałaby problemów z rozbudowaniem programu o tę opcję. Sześć gałek to jednak trochę mało. Spróbujmy użyć ośmiu. Ze względów czysto technicznych A T Mega trzysta dwadzieścia osiem w obudowie klasycznej ograniczono do dwudziestu ośmiu nóżek. Wnętrze tego układu obsługuje jednak dodatkowe dwa piny analogowe A sześć i A siedem. Obudowa do montażu powierzchniowego ma już trzydzieści dwie nóżki i tam owe porty są udostępnione. Arduino Nano, Mini i wiele innych wykorzystuje ten układ, więc na krawędzi możemy znaleźć dodatkowe dwa wejścia analogowe, do których można podłączyć leniące się dotąd potencjometry. Obsługa tych pinów nie różni się niczym, jeśli będziemy je traktować właśnie jako wejścia analogowe, lecz nic ponadto z nich nie wyciśniemy.
Zatem przy alternatywnym traktowaniu całego portu jako wyjścia cyfrowe, piny te trzeba zignorować. One spełniają tylko jedną funkcję, tutaj akurat przydatną. Nie będę już rozbudowywał programu, pozostawiając to miłym widzom. Obsługa tych wejść jest identyczna. Nadajemy im kolejne nazwy A sześć i A siedem. Należy sobie wybrać kolejne dwa elementy regulowane. Proponuję obsługę kompresora i symulator przesterów. Kompresor jest prosty, wyłączenie efektu i piętnaście pozycji mocy kompresji. W przypadku symulacji przesterów mamy aż sto jeden pozycji, jedenaście różnych wzmacniaczy, symulację gitary akustycznej i wyłączenie efektu. Używając płytki mikro możemy podłączyć dwanaście potencjometrów, a mega szesnaście. W tym wypadku to i tak za dużo, bo możemy tutaj wybierać jedenaście elementów plus głośność. Program wyglądałby podobnie, tylko należałoby dopisać kolejne bloki. Na koniec tego cyklu przedstawię projekt, który zbudowałem kilka lat temu i który służy mi na co dzień. Jest to gitarowy piecyk zasilany trzema akumulatorami osiemnaście sześćset pięćdziesiąt z wbudowanym multiefektem Zooma tym razem, który sterowany jest zgodnie z ideą przedstawioną w ostatnich odcinkach, przy czym użyłem tutaj nie potencjometrów, a enkoderów. Ponieważ jest ich tu trzynaście, potrzebowałem płytki z większą ilością pinów i wybór padł na tanią i bogatą w zasoby płytkę o zwyczajowej nazwie BluePill, zapewne od koloru, w których te płytki występują. Przede wszystkim mamy tutaj trzydziestodwubitowy układ A R M, sześćdziesiąt cztery kilobajty pamięci flash i dwadzieścia kilobajtów ramu. Pinów mamy aż trzydzieści dwa, przy czym wejść analogowych dostaniemy dziesięć dwunastobitowych. Użycie tej płytki wymaga zaciągnięcia środowiska związanego z kontrolerami S T M i wybrania posiadanej płytki wraz z ustawieniem niezbędnych parametrów. Mogą się one nieco różnić w zależności od serii i od sprzedawcy. Powinniśmy otrzymać szczegóły ustawień. Trzeba uważać na sporą ilość podróbek. Sam stałem się posiadaczem takiego układu, w którym nie chciały pracować przetworniki analogowo-cyfrowe. W tym przypadku mamy sytuację podobną do monitora, który hakowaliśmy w pierwszych odcinkach serii. Wybór edytowanego parametru pierwotnie realizowany jest potencjometrem z zapadkami, udającym przełącznik. Nasz sterownik tym razem generuje napięcia interpretowane przez multiefekt za pomocą wyjścia P W M.
Napięcie to filtruję za pomocą prostego filtru drugiego rzędu, który składa się z dwóch rezystorów jeden kilo ohm i dwóch kondensatorów jeden mikrofarad, zwierających składową zmienną do masy. W każdym bloku w komentarzu opisałem środek napięcia interpretowanego przez multiefekt jako wybierający dany parametr. Nie będę analizował samego programu, tym bardziej, że jest on napisany w moim prywatnym narzeczu, czyli niezgodnym ze standardami zagęszczeniu kodu. Dla mnie taki sposób jest bardziej czytelny, jednak wystarczy wcisnąć kontrol D, by składnia przybrała postać standardową. Tak naprawdę wobec klasycznych płytek Arduino mamy tutaj niewiele zmian i dotyczą one nazewnictwa pinów. Oczywiście ta płytka może dużo więcej od ośmiobitowego Arduino. Należy też brać pod uwagę wszelkie działania wykraczające poza to, co zdefiniowano w składni Arduino, czyli na przykład zmianę częstotliwości pracy P W M, której potrzeba zupełnie innych parametrów. Do tej płytki kiedyś pewno powrócę, dziś tylko wrzucam temat jako ciekawostkę. Na koniec już całkiem praktycznie zobaczymy, do czego może się przydać taki sterownik, tym razem w naszej wersji pierwotnej.